Bądź mno, w korpo pracy, rano mocno. Spać się chce jak chuj. Wypij szybko 3 kawusie. Nagle poczuj, jakbyś w brzuchu miał małego aliena, który próbuje ci zrobić z żołądka balonikowe zwierzątko. Kiszki są opane przez szatana. Gówno naciera na zwieracze, jak demon pragnący wolności po 1000 lat niewolności. Zadupcaj do łazienki najszybciej jak potrafisz. Niezbyt szybko się idzie z demonem w tyłku. Spróbujcie. Docierając do drzwi, bądź cały spocony i stękaj głośno. Wejdź do najbliższego sracza. Zauważ, że ktoś jest w kabinie obok. Masz wątpliwości. Trudno, dupa za moment eksploduje. Ściągnij gacie i z ulgą ląduj dupą na zimnym kiblu. Niestety, poślady są tak spocone, że dupa się ześlizguje. Ręka wpada do kibla. Dupa idealnie ląduje pod ścianą oddzielającą kabiny. Kabum! Wszystko rozpryskuje się po całej sąsiedniej kabinie. Słyszę przeraźliwy krzyk znajdującego się w niej nieszczęśnika. Krzycz również, bo to jedyne co możesz zrobić. Z ręką utkniętą w sraczu i erupcją na podłodze, koleś wypada z kabiny, nadal wrzeszcząc, z opuszczonymi gaciami, poślizguje się na moim łajnie parę razy, zanim dociera do drzwi wejściowych i znika. Chyba na szczęście nikt nieznajomy. Leż tak parę minut, próbując się pozbierać. Ktoś wchodzi na szybko, zmienia zdanie. Trzeba stąd spierdalać. Podcieraj się resztkami papieru tak szybko jak możesz. Dupa cała obsrana, ręka w sumie też. Zerknij na kabinę zaatakowaną przez swojego demona. Wszystko jest dosłownie udupcone. Daje się zobaczyć kawałek obrysu kolesia, który tam siedział w momencie eksplozji. Prawie jak w Hiroshimie. Ewakuuj się ze sracza i udawaj, że nie wiesz, co się stało.